Witam. Chciałem wam pokazać, jak w 5 minut zdobyć rynsztunek szkoły żmii. Mogłem to zrobić wcześniej, ale nie wiedziałem, że taka jest fajna misja. Trzeba się udać do górnego młynu. I ta misja się będzie nazywać dokładnie. Dosyć drogo mnie to kosztowało, bo on będzie chciał sporą ilość pieniędzy, także szykować najlepiej koło 50 tysięcy koron. Dalej, dalej. Zaklinanie. Jakość kosztuje, jest. No i tam będzie takie znaleźć kilof, to tam jest w namiocie, później bryłkę nefrytu, to tam w 3 miejscach, zabić tam paru gostków, także bardzo szybko się to robi. Ale to nie jest ten handlarz, to jest tylko z runami, to będzie trzeba iść do tego handlarza z książką.
Miło znów cię widzieć!
Mógłbym zobaczyć, jakie towary przywieźliście z Ofiru?
Ja już sobie ten rynsztunek kupiłem, już 4000 mi zostało, miałem 54, no niestety. Ale warto zrobić to wcześniej, bo bardziej ciekawsza jest gra.
Do zobaczenia.
Niech będzie pochwalone wciąż trwające dzieło tworzenia świata. Bywaj!
No, blisko się znajduje, widać książeczkę i ten. Pierw będzie wołał 5000 koron, później chyba 10, a na końcu 15. On to zbiera materiały, tam parę dni to będzie robił.
Chwalby wciąż trwające dzieło stworzenia.
Ale można sobie dodatkowe sloty u niego zrobić.
Zerknę, co tam masz.
O, takie ma dosyć ciekawe rzeczy, jak o 100% zmniejszone uszkodzenia, jakieś regeneracje, krwawienia na życie, mocy, wszystko po 10%. Można sobie zaklinać, czyli tam odpowiednie bonusy, ja tam pokażę, jakie ja wcześniej, to ja nie będę teraz kupować, bo już sobie kupiłem. Też drogo to kosztuje, około 6000 chyba. O, można sobie, takie są zaklęcia, ja sobie zrobiłem ciernia. No, 30% szans na odbicie otrzymywanych obrażeń. No, czyli na obronę dosyć dobrze. No może sobie ktoś wybrać Znaki to nie, odnowienie też jest dobry, żeby przywraca życie 25%. No już mam po 3. O, brakło pieniążków na dziurki, a to z czego to można zawsze wrócić. No i jadowy, stalowy mieczyk tak wygląda. 400 obrażeń maksymalnie, bardzo dobry. Kryty 75% premia. Naprawdę kosi.
Bywaj.
No to teraz możemy pójść się chwilę przetestować, zobaczycie mniej więcej. A tu jeszcze zobaczymy. Mieczyk. A kuszę też sobie wziąłem z kota. A czemu nie z żmii? A też brakło pieniędzy. Pancerzyk bardzo fajny, buty. No jest komplet praktycznie. No i lak jakiś standardowo. Tak wyglądają statystyki. No kurczę, dosyć pięknie, po 1600 stalowym, srebrnym prawie 2, żywotność tyle. No i najlepsze, że u niego to jest tak jakby super kowal, to można praktycznie wszystko. No tak wyglądają moje statystyki. Nie bawiłem się w różne jakieś tam mieszadła. Wszystko na siłę ataków, tu ewentualnie tylko moc znaków, a tak to bardzo się szybko zabija stwory, bezproblemowo. Także nie ma co kombinować, nie potrzebuję żadnych dodatkowych jakichś mikstur. Także serce z kamienia już będzie zaliczone. Jeszcze tam zostanie sporo mapy do zwiedzania. I będziemy przechodzić krew i wino. No, szukamy jakichś mobków. Szkoda, że wcześniej nie nagrałem, bo takie fajne, później jest taki bandyci, chyba ich z 6 albo z 8 wyskakuje, ale tam kurczę, kończyny to fruwają, głowy i kurczę, krew się leje, masakra.
Tylko ciekawy jestem, może ktoś podpowie mi tam w komentarzach, jak już ma najnowszy dodatek, czy ten cały rynsztunek, co teraz jest zrobiony, czy przejdzie do krew i wino, czy też cofną jakiś tam level postaci i będzie inny może ekwipunek i tak dalej. Albo go schować gdzieś może w skrzynce. O, są jakieś pająki, ja nie lubię, bo one ciężko je tam złapać, uciekają. No pięknie mi tutaj się teraz laguje coś, nie wiem czemu.
Droga.
Dotarłeś do miejsca, diabeł mówi dobranoc? Chyba za daleko poszłem. Tak, chyba mapa się już kończy.
Siakrę.
Ja powiedziałem. No trudno. Nagra się następny odcinek, ciekawszy będzie.
Może lepiej spojrzę na mapę. Bez portalu. Szmat drogi.